Są samochody komfortowe, są samochody oszczędne, są samochody przestronne i są takie samochody jak Toyota G R Yaris, które nie nadają się do niczego oprócz jednego – dawania frajdy. Chcieliście Yarisa G R, to macie Yarisa G R, a raczej G R Yarisa.
Ale zanim wystartujemy, to prosimy, wciśnijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, dzięki któremu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, bo dzięki temu możemy rozwijać ten kanał.
Rzadko które auto budzi takie emocje jeszcze zanim trafi do sprzedaży, bo pokazano go już jakieś siedem osiem miesięcy temu, ale tylko i wyłącznie na zdjęciach. Natomiast wszyscy czekali na to, aż wyjedzie na drogi i będzie można sprawdzić, czy to naprawdę to, czy naprawdę Toyota zbudowała samochód, który jest małym zapierdaczem rodem z W R C, którym możecie jeździć na co dzień. Pod maskę trafił tutaj zupełnie nowy, zbudowany od podstaw silnik jeden sześć z tylko trzema cylindrami. I wiem, teraz odezwą się malkontenci i powiedzą: trzy cylindry, jeden sześć, co to w ogóle jest? Turbo? Daj spokój, to nie sportowy wóz. Ale przypominam, że bolidy Formuły jeden też mają teraz silniki turbo o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra i jakoś dają radę. Ten też daje radę, bo ma dwieście sześćdziesiąt jeden koni i trzysta sześćdziesiąt niutonometrów. To zapewnia mu przyspieszenie do setki w pięć i pół sekundy. Do tego bardzo lubi wysokie obroty. Moment obrotowy zaczyna rozwijać dopiero powyżej trzech tysięcy obrotów, a pełna moc pojawia się przy sześciu i pół tysiącach. Ten motor pożeniono tutaj z sześciobiegowym manualem, ale to też nie jest taki manual jak w normalnej Toyocie Yaris, bo ma króciutkie skoki lewarka, precyzyjnie wchodzą te biegi. I o ile ja nie jestem specjalistą od manuali, jak wiecie, oraz nie za bardzo je lubię i bardzo bym wolał, żeby tutaj jednak znalazła się skrzynia automatyczna, to trzeba przyznać, że ten manual działa po prostu świetnie. Biegi wchodzą tutaj precyzyjnie i gładziutko jak Radek Majdan w Małgosie Rozenek. Ciu, ciu, ciu. Ale to nie silnik i to nie skrzynia biegów czynią ten samochód wyjątkowym. Wyjątkowy jest z zupełnie innego powodu. Proszę Państwa, przedstawiam Wam oto jedyny samochód tej klasy na świecie, który ma napęd na cztery koła. Stały napęd na cztery koła.
W trybie normal, czyli takim do klasycznej jazdy, macie sześćdziesiąt mocy i momentu na przodzie i czterdzieści na tyle. Na torze możecie sobie przerzucić w tryb track, wówczas macie pięćdziesiąt na przodzie i pięćdziesiąt na tyle, po to, żeby auto prowadziło się jak po sznurku. I macie też tryb sport, chociaż tak na dobrą sprawę nie powinien nazywać się sport, tylko powinien nazywać się fun, ponieważ wtedy robi tak. <laughs> Po prostu zasuwa bokami. Oczywiście, kiedy pojawia się jakiś uślizg którejś z osi, to ten moment obrotowy i konie są dystrybuowane pomiędzy tymi osiami, tak żeby wyprowadzić Was z tego uślizgu. Natomiast gdy dopłacicie jeszcze do pakietu Sport, to dostaniecie utwardzone zawieszenie oraz tylny i przedni dyferencjał Torsen L S D. A wiecie, co robi S L D? Sprawia, że macie jeszcze większego banana na twarzy. A jak już naprawdę dobrze się w niego wczujecie, to okazuje się, że ma jeszcze jeden tryb. Nie tylko sport, track i normal, ale także ekspert. Wystarczy dwa razy szybko wcisnąć przycisk kontroli trakcji. I wtedy nie tylko wyłącza wszystkie systemy, ale też dłużej przytrzymuje Was w tym ustawieniu, na przykład trzydzieści na siedemdziesiąt. Dawno się tak nie ubawiłem, naprawdę. To jest niesamowite. Króciutki rozstaw osi, ta niska masa, ten mega precyzyjny układ kierowniczy z przodu. No, <laughs> banan na gębie! A to wszystko nie jest zasługą samej Toyoty, tylko jej oddziału Gazoo Racing, który odpowiada za przygotowanie samochodów do motorsportu. To auto stroił sam we własnej osobie Tommi Mäkinen, a podczas jego projektowania brano pod uwagę wszystkie doświadczenia Toyoty z rajdów. A pamiętacie, że tych doświadczeń naprawdę mieli mnóstwo. Bazowano między innymi na tym, co potrafiła Celica G T cztery, S T sto sześćdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, Corolla W R C, a także Yaris W R C, którym to przecież Mäkinen w dwa tysiące osiemnastym roku zdobył Mistrzostwo Świata Producentów i w którym oto Tanak został mistrzem świata w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tutaj nie ma półśrodków, w tym aucie wszystko jest dokładnie przemyślane. On nie ma być komfortowy, on nie ma być rodzinny. On nie ma być ekonomiczny, on ma robić tylko jedną rzecz. Dawać frajdę. I to robi genialnie! Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to takiego soczystszego brzmienia silnika. Natomiast z drugiej strony to sapanie tam z tyłu tego wydechu jest cudowne. I jestem pewien, że tunerzy przy tym aucie będą mieli mnóstwo frajdy. I właśnie o to chodzi w takich samochodach.
Jeszcze inny powód, dla którego powinniście go chcieć kupić, to to, że w Polsce nie ma zbyt wielu torów na duże, szybkie, sportowe samochody. Natomiast tym będziecie się świetnie bawili nawet na tych mniejszych torach. Takich jak Słomczyn, na którym jesteśmy, czy tor w Jastrzębiu, czy tam jak to się nazywa, czy nawet Modlin. To, jak jest wyważony, pokazuje też dohamowanie w zakręcie. Przyhamowujecie i czujecie, jak mu lekko ucieka dupka. Świetny wóz. Świetny wóz i do nauki sportowej jazdy, i do zabawy.
Piękna i długa reklama
Jeszcze jedną niesamowitą rzecz. Ma hamulce. Po pierwsze, tarcze mają tu większą średnicę przedniej niż u mnie w Suprze. Po drugie, zacisk jest czterotłoczkowy. Po trzecie, tarcze są lekko ryflowane. Po czwarte, albo po już po piąte, auto jest lekkie, więc staje po prostu dęba w, w ułamku sekundy. Co więcej, kiedy dopłacicie do tej wersji sport, do pakietu sport tak naprawdę, te dziewiętnaście tysięcy złotych, to dostajecie tutaj i to sztywniejsze zawieszenie, i tego torsena L S D na przedniej i tylnej osi. Te torseny ważą dziewięć kilogramów więcej, więc żeby odelżyć i zejść z tych dziewięciu kilogramów, zastosowano tutaj kute felgi B B S-y, które są dziewięć kilogramów lżejsze od standardowych. Wszystko w tym aucie jest na swoim miejscu. Nie ma tutaj dzieła przypadku. To teraz jeszcze tylko jedno sprawdzę. pięć i pół sekundy do setki. To jest manual. Dupa. sześć i jedna dziesiąta, ale przy trójeczce się pomyliłem. Nie weszła tak jak trzeba. pięć i pięć! Yeah! Jest! Bąku zrobił z manualem czas taki, jak podaje producent! Jest! Jest! Yes! Yeah! Yeah! No proszę, odjechaliśmy pięćdziesiąt metrów od toru w Słomczynie i jesteśmy... O, coś szeleści. Śmieci wskazują na to, że w Indiach i jednocześnie o, bar wskazuje na to, że na Brooklynie. Bardzo mały ten świat. Ale wracając do Japonii.
To zazwyczaj z miejskimi samochodami, tymi usportowionymi, jest tak, że owszem, mają napisy G T I, G T S, G T i tak dalej, ale wszystko, co w nich zmieniono, to silnik, skrzynię biegów, zawieszenie i czasami jeszcze hamulce. Natomiast w tym wypadku jest zupełnie inaczej, bo to auto zbudowano całkowicie od podstaw. Jest o pięć i pół centymetra dłuższy od pięciodrzwiowego Yarisa, szerszy o sześć centymetrów, między innymi dlatego, że cała tylna oś jest osią z Toyoty Corolli, po to, żeby była ciut szersza i lepiej się samochód prowadził i trzymał drogi. Na nadwoziu wspólne elementy z normalnym Yarisem to tylko tylne lampy, przednie lampy, lusterka i ta płetwa, antena na dachu. Więc ma wspólnego z normalnym Yarisem tyle, co picie w szczawnicy ze szczaniem w piwnicy. Pomimo że zastosowano tutaj ten napęd na cztery koła, ta tylna oś jest szersza, mamy tutaj te torseny, nie torseny, L S D i tak dalej, to samochód jest tylko sto kilogramów cięższy od Yarisa z silnikiem jeden zero. I ma znacznie niżej położony środek ciężkości. Spójrzcie nawet na ten zderzak, który jest tutaj praktycznie pionowo poprowadzony, taki kwadratowy, i tutaj widać całą chłodnicę po to, żeby czerpał jak najwięcej powietrza, stąd bierze się też to jego sapanie powyżej tych pięciu tysięcy obrotów. A to jeszcze nie koniec wyjątkowych informacji, ponieważ całe auto jest montowane dziesięć razy dłużej niż taki normalny Yaris. Znowu w życiu minie. Jest montowany dziesięć razy dłużej niż zwykły Yaris i to całkowicie ręcznie. W ogóle nie jest na taśmie montowany, tylko całkowicie ręcznie w tej samej fabryce, w której powstawał między innymi słynny Lexus L F A. O, tutaj macie te trzy cylindry z silniczka jeden sześć. Silniczek jeden sześć, powiecie tylko trzy cylindry i tak dalej, ale w tym aucie chodzi też o wagę i o zrównanie mas. Dlatego tutaj znalazł się ten karbonowy dach i dlatego na przykład akumulator trafił do bagażnika. Prąciem bardzo. No dobra, ale nie kupujecie przecież takiego samochodu tylko po to, żeby przyjeżdżać do takiego Słomczyna czy na jakiś tor kartingowy i tam się nim bawić. Kupujecie go też po to, żeby móc nim jeździć na co dzień. Z klasycznego Yarisa wzięto jeszcze wnętrze, ale też nie w całości, bo na przykład tam są zegary elektroniczne, a tutaj macie dwa klasyczne i prędkościomierz, i obrotomierz. Natomiast już w wersji podstawowej dostajecie mięsistą, solidną, skórzaną tapicerkę, te bardzo ładne i bardzo wygodne fotele, które są częściowo uszyte z alkantary i mimo tego, że wyglądają jak kubełki, to mają regulowane zagłówki. I generalnie w środku jest samochodem całkiem przyjemnym, całkiem komfortowym. Ten silnik tu nie hałasuje, na tylną kanapę wgramolił się nawet silny. I wszystko jest tak jak w klasycznym Yarisie. Nawet te półki, ta gumowana, a ta tandetna, taka śliska, po który, na którą czego byście nie położyli, to i tak będzie latało i siurało, znaczy szurało. Można ruszyć z dwójeczki, pozwala na to ta elastyczność tego silnika i wtedy możecie sobie śmiało zmieniać biegi od razu przy dwóch, dwóch i pół, trzech tysiącach obrotów. Zobaczcie, jadę osiemdziesiąt, już jestem na szóstym biegu i mam niecałe dwa tysiące obrotów. Jest tylko jedna wersja wyposażenia, nazywa się Dynamic.
Ale oprócz niej są jeszcze dwa pakiety. Jeden pakiet V I P, w którym macie między innymi nagłośnienie J B L-a, nawigację, e, tylko nie sam ekran, ale też tą nawigację Toyoty. Macie oprócz tego kilka systemów, system martwego pola, e, o tego, ostrzegania o zbliżającym się pojeździe podczas cofania i tak dalej, i tak dalej. Drugi pakiet to pakiet Sport za dziewiętnaście tysięcy złotych i w nim dostajecie wszystko to, o czym mówiłem na torze, czyli kute felgi, bardziej sportowo zestrojone zawieszenie, te torseny na przedniej i na tylnej osi, e, oraz czerwone zaciski hamulców. I za wszystko to trzeba zapłacić dziewiętnaście tysięcy złotych. Pakiet V I P kosztuje jedenaście tysięcy złotych, ale co ciekawe, tych pakietów nie możecie połączyć, więc już samym tym Toyota wysyła sygnał. Albo kupujecie to auto po to, żeby jeździć nim po mieście i mieć e, asystenta pasa ruchu oraz e, lepsze nagłośnienie, albo kupujecie je po to, żeby się nim bawić. W związku z czym sądzę, że ten pakiet V I P nie będzie cieszył się zbyt dużą popularnością. Wszyscy powinniście kupić Sporta. Natomiast zawieszenie tej wersji Dynamic Sport jest zdecydowanie sztywno zestrojone. Ono nie wybacza, nie wybaczy żadnej dziurze. Nie dobija, ale czujecie, że jedziecie samochodem bardzo, bardzo sportowo zestrojonym. Przy każdym progu zwalniającym musicie nie to, że zwolnić do dziesięciu do piętnastu kilometrów na godzinę. Musicie się najpierw zatrzymać, wrzucić jedynkę i przejechać go bardzo powolutku. I nie chodzi tu właśnie wcale o prześwit, tylko o to bardzo twardo zestrojone zawieszenie. No ale przecież w takim aucie nie mogło być inaczej. Nie jest też jakoś nadzwyczaj ekonomiczny. Wyzerowaliśmy jakieś siedem osiem kilometrów temu licznik, jedziemy zupełnie normalnie, kręcimy go do dwóch, maksymalnie trzech tysięcy obrotów i spalanie wynosi dziewięć i osiem dziesiątych litra. I trzeba przyjąć, że właśnie w mieście będzie to dziesięć litrów, że na trasie będzie to osiem litrów. No nie są to wartości dla współczesnego e, auta miejskiego, ale z drugiej strony pamiętajmy, że mamy tu dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych. Gdybym miał odpowiedzieć jednym słowem, jaki jest Yaris w takim normalnym użytkowaniu poza torem, oczywiście Yaris G R, powiedziałbym, że jest neutralny. Nie ma tutaj niczego nadzwyczajnego, jest dosyć cicho, jest porządna klimatyzacja, w fotelach siedzi się wygodnie. Jedyne, co wskazuje na to, że mamy samochód sportowy, to jest to spalanie utrzymujące się w okolicach dziewięciu do dziesięciu litrów, no i to twarde zawieszenie, z którym czujecie nawet każdą nierówno zainstalowaną studzienkę na drodze. Ile trzeba za to wszystko zapłacić? Podstawowa wersja kosztuje sto czterdzieści trzy tysiące dziewięćset złotych. Do tego musicie dołożyć te dziewiętnaście tysięcy złotych do pakietu Sport i nie ma co, absolutnie nie ma co kupować tego auta bez tego pakietu. Więc rachunek zamyka się kwotą stu sześćdziesięciu dwóch tysięcy dziewięciuset złotych.
I za te pieniądze nie kupicie nic lepszego. Przynajmniej jeżeli chodzi o emocje, jakie gwarantuję. Ten samochód najzwyczajniej w świecie nie ma konkurencji. Owszem, możecie kupić jakiegoś hot hatcha równie szybkiego. Wiem, że niektórzy będą próbowali na siłę mówić, że to, nie wiem, Polo G T I, Ford Fiesta S T albo e, Renault Clio R S. Ale to jest e, zupełnie inny poziom, to jest zupełnie inna bajka, to jest zupełnie inna półka. Ten samochód dzięki temu napędowi na cztery koła jest po prostu małym synkiem. Dobra, wracam jeszcze na trzydzieści sekund, bo pomimo, że powiedziałem puentę, to tylko wyłączyliśmy kamerę i silny mówi, no wszystko fajnie, ale dla kogo to jest samochód? Na pewno nie jest to samochód dla silnego, bo nie jest praktyczny i nie pali czterech litrów oraz nie jest kombi. Natomiast jest to auto absolutnie dla wszystkich tych, którzy tak jak ja kochają motoryzację. Kochają po prostu wariactwo w tej motoryzacji. I ten samochód właśnie jest takim małym wariatem dla ludzi, którzy lubią podczas jazdy czuć emocje. I jeszcze jakby tego było mało, to ma skubany klasyczny, ręczny i bezramkowe szyby. Chcę go mieć. Silny, ty też będziesz chciał go mieć, wierz mi, jedź. Tak, silny, jest zgaszony, ale zaraz go uruchomisz przyciskiem. <laughs> Przysięgam wam, że to jest pierwszy samochód, którym, w który silny tak chętnie wsiadł i jedzie się przejechać po torze. Mieliśmy Mercedesa G T R-a, Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S na Silesii, samochody po bańce. On nie wsiadł w żaden i nie pojechał sam za kierownicą, a teraz wsiadł w Yarisa G R.